Przede wszystkim bardzo dziękuję Januszowi za to spotkanie. Jak zwykle to nie jest kurtuazja, tylko tak myślę, bardzo miło się spotkać i w każdych okolicznościach na pewno ja dzisiaj jestem bardziej zadowolony, bo zrealizowaliśmy te założenia, które były przed meczem w sensie takim, że chcieliśmy ten mecz wygrać, jak każdy. Natomiast zdawaliśmy sobie sprawę z tego, z kim gramy, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że gramy z drużyną, która ma jeden z większych potencjałów ofensywnych w pierwszej lidze zdecydowanie. Zresztą wyniki meczów u siebie o tym świadczą, bo to nie jest łatwo wygrać, niezależnie z jakim przeciwnikiem, po 5. Ale też zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że drużyna Miedzi w związku z tym, że atakuje dużą ilością piłkarzy, no to też popełnia błędy jak każdy i udało nam się szybko, bo zaraz na samym początku meczu przeprowadzić dobry, szybki atak, po którym był rzut karny. Otworzyliśmy wynik meczu. Ten mecz się świetnie dla nas ułożył. Potem stały fragment gry 2-0 i ciężko było oczekiwać, żebyśmy rzucili się do huraganowych ataków w tej sytuacji. Miedź miała do przerwy swoje okazje, to się muszę zgodzić jakby bez dwóch zdań, natomiast udało nam się to wybronić i w drugiej połowie również całym zespołem mądrze zorganizowani dowieźliśmy ten wynik do końca. Gratuluję chłopakom, bo naprawdę tutaj nie jest łatwo wygrać i ten mecz przybliża nas na pewno taki mały kroczek do tego, żebyśmy zrealizowali swój cel, ale to już historia. Jeszcze raz dziękuję, Janusz, i życzę powodzenia w następnym meczu.
No ja myślę, że to był taki milowy krok, Marcin, do Ekstraklasy, także życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że awansujesz z Wisłą Płock na salon Ekstraklasy. Co do meczu, no, jeżeli się dostaje bramkę w minucie trzeciej i w ósmej z takim przeciwnikiem, z przeciwnikiem, który bardzo mało traci bramek, no to naprawdę ciężko ten pojedynek rozstrzygnąć na swoją korzyść. Na pewno myślę, że gdyby Mateusz Szczepaniak dzisiaj był lepiej dysponowany, to być może do przerwy przynajmniej byśmy remisowali. Oddaliśmy sporo strzałów, Wisła bardzo mądrze się broniła, bardzo dobrze kontrolowała, jest dobrze zorganizowany zespół i naprawdę no ciężko było z takim zespołem, z tak broniącym się zespołem, tak jak powiedziałem, tak zespołem kontrującym doprowadzić do sytuacji strzeleckiej. Kilka razy nam się to udało, niestety no, zawiodła skuteczność i myślę, że no, na pewno nie mogę mieć do swojego zespołu pretensji o zaangażowanie, o chęć walki, bo na pewno te elementy były. Jedyna sprawa, która nam zawiodła, to skuteczność i na pewno jakaś tam mała dekoncentracja w początkowej fazie meczu, bo nie można z tak dobrym przeciwnikiem w taki sposób w ciągu kilku minut otworzyć wynik i po prostu już potem waliliśmy głową w mur i niestety nie przyniosło to spodziewanego efektu.